Siemano, dzisiaj mam dla Was troszeczkę inny temat z racji tego, że mam już dosyć na razie tych płyt, muszę troszeczkę od nich odpocząć, więc niech dzisiaj maszyny porobią coś za mnie, żebym ja tylko sobie klikał i więcej nie ruszał. Jak zdążyliście zauważyć, każdy taki poważny youtuber ma jakieś takie, wiecie, fajne logo za sobą. Też chciałem takie mieć z racji tego, że moje zdolności manualne są takie, że nie potrafię z ręki narysować prostej kreski, już nie mówiąc o jakichś tam wzorach, takich rzeczach. Ja potrafię uciąć prosto, wystrugać prosto, ale żeby coś narysować, no to jestem tragiczny w takich kwestiach, dlatego nawet nie próbuję, no nie jest to mój temat. Więc kiedy odezwała się do mnie firma Xtool, uznałem, że to będzie świetny pomysł, żeby takie coś wprowadzić do po prostu mojej pracy. Teraz jeszcze nie mam gdzie tego ustawiać w garażu, no bo bez sensu jest, żebym tutaj stawiał cały laser i sobie komplikował życie, ale finalnie on stanie tam w rogu, o tam w rogu. I zrobię mu po prostu wyrzut przez ścianę, żeby też wiadomo, te wszystkie spaliny to chyba są spaliny, no dym po prostu z wypalania, z grawerowania, żeby on po prostu usuwał bezpośrednio na zewnątrz. Ale póki to się nie stanie, no to zaraz Wam pokażę, gdzie mam go rozstawionego teraz. W tym celu musimy wejść na górę, do części mieszkalnej. Tu mamy kolejne akcesoria do lasera, czyli podstawę podnoszącą. Teraz wygląda to następująco. Pyk, elegancko. Przy oknie, no bo wiadomo, żeby wyrzut tych spalin był. I na razie taka prowizorka, ale wiadomo, prowizorka jest najlepsza. Tu możecie zobaczyć już pierwsze moje jakieś testy wypalania i grawerowania. Podstawkę, ten plaster miodu, który służy do wycinania, mam w rozmiarze 510 na 320, więc na raz mogę o takiej powierzchni wycinać. Będę chciał to zrobić w dwóch albo w trzech warstwach. Pierwsza warstwa będzie grawerowana, a druga warstwa będzie wycięta, żeby po prostu przykleić tą wyciętą na tą grawerowaną, żeby to, wiecie, miało taką głębię. Idę powycinać sobie teraz sklejkę. Potrzebuję 4. 4? 4 albo 8. Na razie robimy 4. Na razie zrobimy 4, czyli będą dwa grawerowane i dwa wycinane. No i postaramy się to potem skleić wszystko. Ok, uciąłem sobie 4 kawałki sklejki. Na dwóch będę grawerował, na dwóch będę wycinał. Wszystkie są jednakowej wielkości. Więc później kwestia tak naprawdę docięcia równo i sklejenia. Przejdźmy teraz do programu. Pokażę Wam, jak się go mniej więcej obsługuje z tego, co ja na razie się nauczyłem. Jeżeli chodzi o program, no to korzystam tutaj z tego programu dedykowanego od Xtoola. Jest dość prosty, że tak powiem Wam, w obsłudze. Mam tutaj swoje te Pliki. O, i w ten sposób wrzucił mi się plik, który chcę wyciąć. Mam ustawiony po całości. To będę sobie chciał wyciąć, więc wybiorę sobie materiał. Tu mam sklejkę. Moc, bo że to będzie wypalanie, to 100%. Speed damy dość niski, damy na 10 i damy na liczbę przejazdów 2 powiedzmy. Tu wiecie, też nie macie co się sugerować moimi ustawieniami z racji tego, że to jest dopiero któryś raz, który to robię. Dobra, teraz klikam sobie przycisk framing. O, coś jeszcze jest poza zasięgiem, czyli trzeba go troszeczkę zmniejszyć. Framing. Nadal. A, jeszcze trzeba ustawić dystans, dobra. On sobie teraz mierzy grubość materiału. Dobra. Teraz framing. I teraz, żeby sprawdził, czy mi się wydruk zmieści, muszę tutaj na obudowie nacisnąć przycisk. I laserek sobie teraz pokazuje mi, w którym miejscu będzie wydruk. No, czyli no prawie całą tą sklejkę, czyli się zmieszczę. No i dobra. Framing completed. No i wycinamy. Zajmie mi to wszystko 18 minut. Klikam start. Tipsy jakieś wyskakują. Dobra. I teraz przycisk. I laser zaczyna sobie działać.
Ok, 18 minut 16 sekund to trwało. Teraz sobie sprawdzimy, czy się wycięło. O. No chyba prawie wszystko się przepaliło. Tu jeszcze mam, no to z projektu wynika, że tu po prostu nie mam kawałka, więc to będę musiał obciąć. No i wyszło to w ten sposób. Tylko że teraz patrzę na to. I co mi to da, że ja sobie drugie wygraweruję, jak to zakleję tym. Nie przemyślałem tego. Dobra, ale nieważne. Ustawimy sobie teraz drugie. Drugie niech się teraz wygraweruje. A my w tym czasie sobie pomyślimy, jak to zrobić. Dobra, ustawiam sobie materiał. Znowu teraz do programu. Ok, teraz będziemy grawerować, czyli zaznaczam sobie to, damy sobie engrave, power speed. Ja to... Dobra, bierze w te wszystkie ustawienia, jakie tutaj wychodzą. Kliknę sobie ponownie framing.
Klikam, żeby sprawdzić, czy dobrze mi się mam materiał ułożony. Tu mi się zmieści, tu mi się zmieści, tu mi się zmieści i tu mi się zmieści. Ale mogę go jeszcze trochę chyba zwiększyć. Spróbujemy jeszcze go trochę zwiększyć. O, dobra, jeszcze raz sprawdzimy. No to jest fajne, że można sobie sprawdzić, zanim zacznie robić, czy nam się zmieści, czy się nie zmieści. Ajajajajaj. Ale to mogę materiał trochę sam przekręcić. Nie muszę już w programie, tylko sobie materiał dam o tak. Dobra. To mamy completed. Go to process. Ok, grawerowanie się właśnie skończyło. Zobaczymy, jak to wyszło. O, jest to coś takiego. No myślę, że spoko. Myślę, że jest spoko. W sumie to no szczegóły, no to wszystko jest tak jak na obrazku. No nie wiem, ale to kwestia po prostu projektu, że tutaj w środku, więc to będę musiał poprawić. No dobra, spróbuję to jeszcze raz wyciąć, bo te poprzednie wycięcie mi się troszeczkę nie podobało. I zobaczymy, czy da się to potem połączyć. Dobra, jednak postanowiłem, że zrobię coś innego. O, w tej formie wykorzystałem tylko funkcję score, czyli takie leciutkie nacięcie, bo uznałem, że wygląda to najlepiej. Robiłem wcześniej próby. Była próba z wycinaniem, już Wam pokazuję. O, coś takiego, takie mocniejsze. Ale uznałem, że to wygląda lepiej. Była próba z grawerowaniem, no ale mój projekt jest troszeczkę słaby i nie mogłem się pozbyć środka tych O i D, więc uznałem, że no to mi najbardziej odpowiada. To mi najbardziej odpowiada. Idziemy to zaraz wyciąć, zrobimy sobie z tego jakieś kółeczko. No kółeczka jeszcze nie, bo jeszcze nie mam narzędzi, więc to po prostu obetnę w równy kwadrat. I mamy takie pierwsze logo, które powieszę sobie w warsztacie. Nie jest to może dzieło sztuki, ale jak na pierwszy raz jestem mega zadowolony. Laser sprawdza się fajnie. Zobaczymy, jak się go w końcu nauczę obsługiwać, bo wiecie, te pierwsze razy to tak naprawdę klikam wszystko w ciemno, tam jakieś tutoriale obejrzałem. Ale nie, no jestem zadowolony. Jakość jest naprawdę petarda względem tego, co myślałem, że takie narzędzia potrafią. Idę się uczyć dalej wypalać.